Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Nuke, dzisiaj jest ze mną.
Ja. Ja jestem.
Co to ja? Co to ja?
<laughs> No, ja jestem Ruby, tak.
<clears throat> I dzisiaj nagrywamy vloga, jak przenieśliśmy się do nowego mieszkania w New Fork City. Tak to się miasto nazywa. Są tam charakterystyczne, gigantyczne wieże. Przenosimy się do nowego domu, który kupiliśmy za całe 20 groszy. Tylko czynsz wynosi 5 groszy co miesiąc.
Dokładnie.
Wchodzimy teraz do domu i przenosimy te rzeczy, nie? O, goście, są dwa pokoje. Są dwa pokoje. Który jest twój?
Ja biorę ten.
Który twój?
Ja biorę ten tutaj.
Oczywiście wybierzesz ten. Ja biorę ten z oknem. Mamy tutaj wannę.
O!
Dobra, wanna. No i teraz mam zakrwawiony... No... To?
I biorę ten fotel, bo jest ładny.
Oczywiście, bierz co możesz, bo to darmo.
No właśnie.
Dobra. Ja biorę w ogóle samochód? Nie, ja biorę tą drugą sofę, tą lepszą sofę. <clears throat> Znaczy, no.
Ja biorę i sobie dam tutaj w rogu, będę mieć. O, jak ładnie nie no, jeszcze nie. O. Patrzcie, widzowie. Czy to nie jest śliczne?
Uuu,
To jest zajebiste.
moje.
Dobrze, zostawiam spokojnie. Ty, a co to tam jest?
Który
Tu tam. Mogę to wziąć?
Jest kibel. Bierz kibel.
O. Przyda mi się.
Ej, w ogóle zauważyłeś, że tam jest zabarykowana jakaś chata losowa?
Gdzie? Ty, bez kitu.
Gdzie tam jest?
Co to jest?
Dobra, mówię, dlatego to jest tak tanio. <laughs> Nie wiem, co tam jest, ale nie chcę się dowiedzieć jak na razie.
Nie no, jak jest tanie, to ważne, że tanie, tak?
Na razie to wygląda jak dobra dzielnica, na razie nikt nam nie przeszkadza.
Ej, ja sam mogę, myślisz, postawić kibel obok łóżka? Albo ja wiem, albo sranie na świeżym powietrzu, żeby było zdrowo.
Możemy tutaj spać. Genialne.
No, kurczę. Udało mi się skończyć, dobra, no jest zajebiście. A tutaj Nuke się załatwia na kiblu na świeżym powietrzu. No patrzcie, widzowie. No żyć nie umierać, no. Sami zobaczcie, jaki to jest piękny widok. Tutaj są piękne dwie wieże. No.
Dobra, pokażę swój pokój, a nie.
Pokazuj swój, właśnie pokazuj.
Pokaż mi swój towar jeszcze.
Dobra, patrz to, chodź tu, chodź tu, Nuke, chodź, chodź, chodź.
No. Zobaczmy.
Patrz, patrz to. Patrz to. Tutaj prezentuję ci od początku.
Co to jest?
Tutaj mamy zegar, który ogromny, pokazuje godzinę. Czas to pieniądz, tak. Dlatego musi być duży, bo mamy dużo pieniędzy. Tak jak tutaj za chwilę.
Okej, a czemu twoja tapeta wygląda jak z Backroomsów?
Idąc dalej, mamy worek treningowy, ponieważ codziennie trzeba ćwiczyć. I wiesz, i trzeba po prostu się czasami wpierdzielić, wiesz co chodzi.
To nie ty, to ja. Znaczy, to nie ja, to ty.
No.
Okej.
No. Idąc dalej, mamy światełko. Tutaj piękne, lampeczka.
Razi po oczach.
I łóżeczko, na którym mogę się wygodnie położyć.
Najlepsze łóżko w więzieniu.
To jest kaktus, bardzo go lubię. Nazywa się Adam. Poznaj Adama.
Au!
Ej, ale zostaw mojego Adama, co? Nie podoba mi. Ej, i co? Jeszcze machasz do mnie?
Dobra, pokażę mi pokój, a nie.
Co wyobrażasz? No to idąc dalej, to jest mój setup gamingowy, słuchaj. No to tak. Mój setup gamingowy to jest szczególnie, po pierwsze, to krzesło wykonane z, wiesz, z jakiej skóry? Wiesz, z jakiego zwierzęcia?
Mojego siura. <laughs>
W sumie to jeszcze mam mleko, w którym se w sumie zgniłe, więc już może je wywalę, ale... Ale i tu mam szafę, w której trzymam jeszcze ubrania i to w sumie tyle. Najbardziej to mi się podoba ten worek treningowy, bo jest bardzo fajny.
No, a teraz zobaczycie prestiżowe, prawdziwe mieszkanie. Proszę bardzo. Tam zestaw 4K HD Ultra, kurde, z NASA ukradłem im komputer jeden.
O
<laughs> Ukradłem im stację.
<laughs> Właśnie.
Stację kosmiczną im ukradłem, gościu.
Dobra, to musimy to, wiesz, ej, wiesz, że teraz idę cię zgłosić na policję, nie? Zostaw mnie. Zostaw mnie. Zostaw mnie, ja to zgłoszę na prokuraturę. Ej, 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 kolego.
Kurde, skończyła mi się amunicja.
Czekaj, tutaj też zrobisz ten, bo ja sobie biorę akacza, teraz cię zabiję, czekaj.
Bro!
No! Proszę, gdzie tu jesteś? O, o, o! Proszę.
Chińczyka w wannie, gościu, on się moczy na razie, ponieważ ktoś mi czajnik zajebał. <laughs>
<laughs> To jest kaktus, bardzo go lubię. Nazywa się Adam. Poznaj Adama. Ej, ale zostaw mojego Adama, co?
Więc muszę alternatywę znaleźć. Tutaj mamy, co to jest? Mirinda na sofie.
Ohoho! Ej, bardzo lubię Mirindę, mogę wypić?
Nie.
Aha.
I tutaj mam setup do oglądania, kurde, TVP.
TVP? Jakie to? Czemu TVP? A czemu nie TVN?
TV PiS.
Ej, tak masz TVP oglądać, to nie. Co ty, człowieku? Co ty robisz? Ja to się to wywalam, ja to biorę do siebie, nie? Co sobie wyobrażasz? Ja będę oglądać. Jakieś mecze czy coś.
No. Nie będziesz oglądania takiej telewizji w domu, co ty? Mam taki mały dom, też taką telewizję, będziesz wydawać naszą ciężko zarobioną kasę na takie rzeczy?
A to...
Co? Ej, bo mi się zapadł karton.
No i widzisz, mam za swoje. Co teraz, no.
Dobra, przyniosłem do siebie <laughs> telewizorek. Więc słuchaj.
Au. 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 Dobra. Ja mam... Jak to się nazywa?
Czekaj, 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 dobra, więc no. Dawaj, lecimy dalej. O, telefon, to nie jest telefon.
Coś?
Telefon jest kwadratowy, to jest... Z jakimś bocianem rozmawiałem, nie wiem, o co chodzi. O, to w ogóle umywaleczka.
No i na sam koniec.
Ładna umywaleczka.
No jak?
Śliczna, dobra, prezentuj dalej.
Ja nie wiem jak ty, ale ja... Nie, bo coś mnie... No to chata mnie wkurza, no. Nie widzisz? Kto tak robi?
Jakiś debil to zrobił, przecież to jest w ogóle śmietnisko. To jest, ej, ja się założę, to pewnie wysypisko robiło jakieś i...
Ej, czekaj, mam plan.
Mhm.
Dawaj go strolujemy.
Kogo?
Właściciela chaty. Czekaj, ale mam plan. Uuu, gościu. No stary, mordo, stary, słuchaj, stary. Stary, wiesz ty, stary.
To co? Jestem stary.
Pa, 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 pa. Stój tutaj, stój tutaj, stój tutaj, stój. Weź kamerę, to musi się kamerować, to musi się kamerować, kameruj to.
Biorę kamerę, no.
Uwaga, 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 uwaga.
Skąd ty granata masz? O kurde.
Aaaa! Teraz zobaczmy, co jest w tej KBDR. Uuu!
Co jest? Ile tu broni? Jo, pierdziele. Ty. Ej, no ale nie bierz wszystkiego, ja też chcę coś wziąć. Ty. Ty, AK-47. Patrz to.
Ta, ja mam granatnik. Dawaj zrobimy rundkę. Trzeba na.
Nie, do sklepu trzeba pojechać, bo nie mamy rzeczy do lodówki. Chodź, jedziemy do sklepu.
Ej, kurde, faktycznie. Czekaj, tylko odepnę, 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 odepnę.
No nie, wchodź do tego, a nie. Chodź do tego.
Słuchaj. Jak mam wchodzić? Ja tutaj mam prestiżowe siedzenie, nie widzisz?
No to wsiadaj do mnie.
Nie.
Dobra, co ja, gdzie był gdzie?
Idziemy do sklepu i daj do żabki jakieś. Nie, no tak, do żabki.
A gdzie był sklep, bo ja nie pamiętam tutaj, bo to jest na jakieś miasto, nie?
O mój Boże. Trudno. Pa, tam jest żabka.
Dobrze, to ja już chyba wiem, tutaj widzę na Google Mapsie tutaj żabka otwarta do 23, a jesteś tam z tyłu?
A gościu nie wie, gdzie jest żabka. A!
O nie! Ej, co jest? O nie! Poczekaj!
Wracaj tu, ty paruwo. Nie.
Dobra, jesteś, jesteś.
Daj do żabki.
Czekaj, to moja nawigacja pokazuje w prawo. Dobra. W prawo i w prawo. Tutaj i tutaj. O, i tutaj.
Co jest żabka?
I tu jest żabka po lewo, no. Tak pokazuje. No, tu jest chyba.
Gdzie?
O, tu chyba jest żabka, no.
To, gościu, to jest graffiti. <laughs> To za żabka.
Big żabka to znaczy.
Goofy! Nie, ja te graffiti swoje robię, gościu. <laughs> To jest nasz gang, gościu. To jest na...
Co? Co się stało?
Ej.
No. Co? Co to jest?
Czekaj, muszę się przybliżyć.
Ja tak samo, czekaj. Ty! Ucieka! Patrz to!
Ej, czekaj, nie, ja to muszę kamerować, to się kameruje.
Ty, czekaj.
Wracaj! Wracaj!
Patrz tu! Strzelaj do niego!
Ej! Ej, bo nas idzie!
Ej, to chyba...
Dobra, granatnik, granatnik, granatnik.
Ej.
Nie trafiłem ani jednym strzałem, o mój Boże. Au! Umarłeś! Ej, on skoczył! On skoczył! Dobra, słuchaj. Widziałeś? Ej. On tam dalej jest. Dobra, nie.
Dobrze, ej, ale dobrze, że się ukryliśmy, bo jak zacząłem do niego strzelać, to człowieku.
Widzisz? No słuchaj, akurat tutaj przybiegliśmy i słuchaj, zadzwoniłem po wujka, po mojego wujka Stasia, bo on ma kontakty w wojsku.
W FBI?
Teraz FBI, kurde, wszystko, CIA, kurde, NBP, wszystko.
Ty, o dobra.
Patrz, co on mi przygotował.
O kurde, ej, mogę to... O.
<laughs> Gdzie jest ten, kurde, patyczak?
Dobra, dawaj mi to. Gdzie on uciekł?
Trzeba go znaleźć. O!
Ale ty spadłeś, wypadłeś z okna. Żyjesz, żyjesz. Patrz, jest tam, strzelam do niego.
Ej, on tam jest! On tam jest!
Strzelam.
Strzelaj!
Boże, czekaj.
Nie! Nie!
Czekaj, czekaj, czekaj. Strzelam, strzelam w niego. Ej, gram.
Uciekaj!
Wziąłem ten samochód.
Uciekaj!
Uciekaj.
On skacze za nami! On skacze za nami! Dawaj, dawaj! Tutaj jest, to są drzwi!
Dobra, dobra.
Do drzwi!
Dawaj, dawaj. O, jestem, jestem. Mam pistolet. Mam kolejną broń, czekaj. Szedłeś, jesteś. John jest. John jest, czekaj.
Dobra.
Gdzie? Jest, nie, widzę nasz samochód. A tu jest, dobra, strzelam do niego. Ty, leci do nas. Napierdzielaj.
Dobra, już wiem, czemu czynsz jest tak tani, po pierwsze.
No, już wiemy. Z tych Siren Head grasuje.
Po drugie...
Nie,
Dobra, szybko, nie patrzy, uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Dobra, szybko.
Szybko, szybko, szybko.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Nie wiem, nie ma go właśnie, poszedł sobie. Dobra, dawaj, wracamy do domu, wracamy do domu, wracamy do domu.
No, trzeba.
Wracamy do domu.
Nie wiem, co trzeba zrobić teraz, ale teraz wrócimy do domu, myślę.
Nie, zadzwonię po wujka, zadzwonię po wujka.
Nie mogę wejść! O, dobra. Nie mogę wejść. Dobra, ja mam broń, ja przeładowuję.
Dobra, jest już wujek, jest mój wujek. Wuju, wuju, co robimy? Co robimy, wuju? <coughs> Dzięki za broń. Dobra. Nie wiem, gdzie on jest i to chyba dobrze, ponieważ go zgubiliśmy.
No. A czemu twój wujek?
Dobra, więc
Twój wujek umarł?
zastrzeliłeś go przed chwilą.
A, przepraszam, to moja druga osobowość. Ja mam ogólnie tego. To.
Popularne, kurde.
Tak, no. Gdzie on jest?
Nie wiem. Ale niech tak pozostanie. Więc to byłoby na tyle na ten odcinek. Pamiętajcie o łapkę w górze, o tym, żeby udostępnić ten film komukolwiek, swojemu psu, swojemu dziadku, swojemu ojcu, swojej matce, swojej córce, swojemu wnukowi, swojej kurde wnuczce, komukolwiek. Potem jeszcze kliknijcie w subskrybuj i jeszcze na sam koniec kliknijcie w ten dzwoneczek, takie ding, ding, ding i dajcie wszystkie, wszystkie notyfikacje, żeby jak wleci na film, to żeby pocztą polską wam wyślemy notyfikację, jak wszedł nam nasz nowy film. Więc to byłoby na tyle. Ja byłem... Z tej strony Nuke i ze mną był... Kto? Kto ze mną był?
Ruby Spider-Man w tym razem. Spadam właśnie.
Dobra. <laughs> To było idealne nagranie.